To jest oczywiście walka, jakiej, o jakiej być może jeszcze nie tak dawno w ogóle nie myślał, że taka walka może się mu przytrafić. Jest to ogromny sukces marketingowy, ogromny sukces Dragona jako pięściarza, jako mistrza Europy, człowieka, który właściwie startował od zera, przecież nie miał kariery amatorskiej za sobą. A mimo to, że skazywano go już wiele lat temu na pożarcie, że niczego nie osiągnie, ogromną ambicją, trochę szczęściem, bo to, że tą walkę dostał przecież z Witalijem Kliczką, to jest oczywiście z jednej strony efekt pewnych zabiegów jego bardzo skutecznego menadżera Krzysztofa Zbarskiego, ale z drugiej strony jest też no, uznaniem tego, co w ostatnim czasie Albert zrobił. No, pamiętajmy jednak, kilka walk wygrał, pojechał skazany na porażkę do Anglii, znokautował Williamsa, później mimo choroby i fatalnego stanu ogólnego, fizycznego nie dał się pokonać Pianetcie. No i wreszcie zdobył ten tytuł mistrza Europy, wygrywając wprawdzie ze starym, wyboksowanym Widozem, ale jednak wciąż niebezpiecznym, bardzo doświadczonym zawodnikiem. Waga ciężka nie ma zbyt wielu dobrych pięściarzy. Ten wybór może, może dziwić, ale też nie jest niczym szokującym. Ja w historii boksu widziałem bardziej szokujące historie, kiedy walki o Mistrzostwo Świata prestiżowych organizacji dostawali zawodnicy zupełnie znikąd. I zresztą padali szybko, czasami nawet bez ciosów. Taka walka Bruce Seldon, Mike Tyson, nie było ciosu, piętnaście centymetrów nad głową Seldon leżał, pięć milionów dolarów dostał. Pomniejszone bodajże chyba o trzysta tysięcy dolarów wtedy jako taka kara. Ja wierzę, że to będzie pojedynek, który będzie cieszył dużym zainteresowaniem, że przyjdzie kilkadziesiąt tysięcy ludzi do Gelsenkirchen, a więc to już samo będzie rekordem Polski, na pewno. Jednym z najlepszych wyników w Europie, bo Kliczko to jest ten magnes, który ściąga widzów, szczególnie w Niemczech. Gdyby na Ukrainie był stadion stutysięczny, gdzie można by taką walkę zrobić, to też by przyszło może i więcej ludzi. Na pewno Sosnowski nie jest faworytem, mało powiedziane. On tutaj właściwie ma niewielkie szanse, aby pokonać Kliczkę. Ale z drugiej strony to jest boks, to jest kategoria ciężka, to są slogany, truizmy, ale to jest prawda. Pamiętajmy, że Kliczko jest zawodnikiem, który już się zbliża do czterdziestki, który ma za sobą długą karierę w kickboxingu, w boksie amatorskim, zawodową, przeplataną ciężkimi kontuzjami. I po drugie, na Sosnowskiego tak naprawdę nikt nie liczy. On, nad nim nie ciąży żadna presja. On ma tylko po prostu wyjść, pokazać się z jak najlepszej strony. Nikt natomiast nie wyobraża sobie, że Kliczko może ten pojedynek przegrać. Kliczko również sobie nie wyobraża, że może przegrać. On już myśli o, o kolejnym, prawda? Myśli o wyborach na, po raz, o kolejnych wyborach na burmistrza Kijowa i tak dalej. To są okoliczności, które mogą, choć nie muszą, pomóc Sosnowskiemu. I oczywiście nie stawiam na zwycięstwo Sosnowskiego. Uważam, że faworytem zdecydowanym, czym się nie różni od większości ludzi, jest Witalij Kliczko.
Ale mam nadzieję, że Sosnowski zaskoczy jednym, ambitną postawą, że będzie walczył mądrze, bo z Kliczką trzeba walczyć mądrze, to nie sztuka rzucić się w pierwszej rundzie i zostać znokautowanym, powiem, mężnie poległ. Nie, nie, to nie na tym polega. On ma walczyć mądrze, bardzo konsekwentnie taktycznie. Tu mam nadzieję, że Fiodor Łapin wymyśli jakąś mądrą taktykę i czekać do szóstej, siódmej, ósmej, gdzieś do tych końcowych rund, licząc na to, że on młodszy, zawsze świetnie przygotowany kondycyjnie, będzie lepiej dysponowany w tych ostatnich rundach i będzie mógł wreszcie narzucić swój styl w końcówce. To oczywiście są troszkę mrzonki, to są troszkę takie, taka życzeniowa interpretacja, marzenia, ale dlaczego sobie nie pomarzyć przed takim pojedynkiem?